Siema. Ogólnie nagrywam odcinek, nie wiem po co. Po prostu nagrywam. Nie wiem, po co w ogóle to nagrywam, ale no. Po prostu, nie wiem, przeglądam sobie YouTube'a, mi się nudzi. Nie. Nie wiem po co. Nie wiem, ja mam wrażenie, że ten kanał nie ma sensu, bo i tak nie da suba nawet. Jakimś cudem mój kolega ma sześćdziesiąt chyba tam dziewięć subów. To ja to tylko od znajomych, no nie wytrzymię. Normalnie. Nie wiem, no. No, nikt nawet łapki w górę nie da. Sadza. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać na tym filmie. Nie wiem już w sumie, co robić na tym YouTube'asie. Nie wiem, patrzę sobie YouTube'a normalnie i tyle. Nie wiem. Nie. Dobra, no to nie wiem. Mi się nudzi, będę się dalej nudzić i chyba się żegnamy. Dobra.